W niezwykle wyrównanym spotkaniu między Betard Spartą Wrocław a Moje Bermudy Stalą Gorzów ostatecznie górą gospodarze.
Jest mała wygrana, bo wyjechaliśmy u siebie, ale z bardzo mocną drużyną i też w pewnym sensie osłabieni. No i na pewno cieszy, ponieważ zawsze jest ta wygrana. Gdyby było dwa punkty w drugą stronę, no to już by nie było tak fajnie. No i z tego się cieszymy i będziemy teraz znowu wykorzystywać te wolne dni, bo też nam się przyszykowała przerwa, żeby też wrócić jeszcze mocniejszym.
We have a really good atmosphere in the team, but yeah, we were struggling a little bit from the start. And yeah, we were beaten by a better team today. Anyway, for myself, I'm not pretty happy, but anyway, I find something working good on my engine, so yeah, that kind of smile off.
Mecz bardzo ciężki, ale też takiego się spodziewaliśmy. Wiedzieliśmy, że to będzie jatka do końca, bo Gorzów to bardzo silna drużyna i no, na szczęście dwa punkty zostają we Wrocławiu, cieszymy się bardzo.
Wygraliśmy oczywiście dzisiaj dwoma punktami i dwa punkty do tabeli. Bardzo, bardzo miły wieczór i myślę, że ja jestem zadowolony szczególnie, że byłem dzisiaj szybszy niż w poprzednich spotkaniach i w końcu mogę trochę się pocieszyć jazdą, nie myśleć o tym, czy mam za wolny motocykl i co będę robił, jak nie będzie jechał do przodu. Jednak wszystko było bardzo fajnie, mogłem po prostu cieszyć się i no, jestem zadowolony.
Z całej drużyny jestem bardzo, bardzo dumny, bo to cała drużyna wywalczyła zwycięstwo. Na pewno cieszyć może postawa Gleba, bo na pewno on i my wszyscy czekaliśmy na tak dobry mecz w jego wykonaniu.
It was good in my heat number 12 when I beat Ty. That was pretty good heat, good racing, and also I was together with a junior, so it was really important points. Anyway, in my heat number 14, had a bad start, and that's what I <laughs> want to change.
Od momentu pojawienia się na stadion to było widać i było czuć, że przyjechał bardzo mocny rywal właśnie w pełnym składzie.
15 najważniejszych wyścigów było w tym spotkaniu, także trudno nawet 14. Jeśli miałbym wybierać, to strzeliłbym w 14, ale gdyby nie te poprzednie, nie byłoby 14 i no, każdy wyścig był ważny.
I feel pretty good actually. We beat them here before, and of course you always go in with the mind as we want to win. And this stadium and the track is really raceable. So yeah, we was just not good enough today.
Na pewno dzisiaj tor nam sprzyjał i to na pewno. No ale też na to się składa bardzo wiele małych, małych rzeczy, które dają końcowy sukces. No taki jest ten sport.